Yo, siemano, z tej strony Axerfish TV i witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale i dzisiaj nie uwierzycie, co się stało. Wydropiłem dwie nowe postacie, a tymi dwoma postaciami jest Pam, Pamka i Daryl. I wbiłem 1000 puszek i odblokowałem tutaj Broka. Tak, Broka tutaj mam. I jak to się stało, że wydropiłem Pamkę? Pam. Pam wydropiłem tutaj z Big Boxa za 950 pucharów. Tak, Big Box sobie trójeczkę otworzyłem, cyk, świeci się i klikam i Pam. Ja myślałem, że to będzie jakiś bardzo rzadki zadymiarz albo rzadki, bo nie mam jeszcze Barleya. No i nawet ładne konto. Ja nigdy nie miałem Pam i mi się naprawdę bardzo fajnie nią gra. Miałem konto, na którym wbiłem sobie 12 tysięcy pucharków, 300 ponad i nie miałem jej. A tutaj tak szybko już ten epicką postać wydropiłem. No cieszę się bardzo. I Daryla. Więc tak. Pam wydropiłem tutaj z Big Boxa za 950 pucharów, a Daryla tutaj za 21 poziom w Brawl Passie z małej skrzyneczki mi wyleciał, więc naprawdę dobrze. No i wam trochę pokażę, jak tą Pam tutaj gram na Showdownie. Z dwie arenki tutaj zagram. Niedawno sobie nią grałem, to naprawdę fajnie tutaj mi szło. Nawet szybko się wbiłem tą 12 rangę. Dobra. Na Pam nie jest zła ta mapa, to oko cyklonu nie jest najgorsze, ale dobra. Zbieram power cubesy, o tutaj klepa może. O, Oliwier 14, o matko, matko, Oliwierek. O, jakiś Polak, fajnie. Polacy też umią killować, cyk. Ajajaj, miał za dużo tych cubów. Ja nie widziałem, ile on miał cubów. Gościu nazbierał power cubesów, no ale jest 3 pucharki na plusie. Ja daję ready teraz. Właśnie, nie powiedziałem wam jednego i sobie tego nie przypomniałem, że Pam nie gra się tak defensywnie. Znaczy defensywnie, agresywnie się nią, nie można nią grać agresywnie, tylko tak właśnie nawalać, nawalać, dopóki... Dobra, za blisko nie można nią podchodzić do niektórych postaci. O, dobra, ten pan Pest jechany.
Taki ewidentnie... Dobra, zabiłem typa. Tutaj jakaś szelka jest, do niej też za blisko lepiej nie podchodzić. Albo do Bulli właśnie, no do takich postaci lepiej tutaj nie kozaczyć za bardzo. Oj, tutaj jakiś ten Daryl, nie chciałbym, żeby mnie tu gościu podjechał. O, shit, nie, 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 spadaj, spadaj, dobra. Jest, uciekłem mu. Ej, dobra, ta Shelly, żeby mnie tu może nie zabiła, ale Szelka zdedała, więc nie muszę się o nią martwić. Okej, idę tutaj. <clears throat> W krzaczkach nic nie ma. <clears throat> Ważne jest to, żeby sprawdzać krzak jeden na najmniejszy jeden krzak. Ja sprawdzam zawsze. Wiecie, ile razy mi to życie uratowało, jakby naprawdę. Sprawdzajcie. Dobra, to już wiem, gdzie dwóch typów, oprócz mnie dwóch typów zostało. Ja mam tutaj najmniej cubów niestety, ale dobra. Tą szelkę tutaj będę jakoś obijał. O, Mortis, gościuwa ma <clears throat> nick Mortis. Ciekawe, czy Mortisa ma. Ale mnie to nie obchodzi, nawalam w typa. Oj, odejdź tutaj lepiej. Okej, turetem tutaj moim ultem się zasłoniłem. Dzięki temu mnie jakoś nie podjechała. Okej, El Primo sklepał ją, no i bardzo ładnie tutaj się wybroniłem przed tym typem. No i to było niemożliwe, aby wygrać, po prostu nie. <clears throat> Ale dobra, jest ładnie, drugie miejsce tutaj. Fajnie mi się naprawdę Pam gra. Według mnie jest to bardzo dobra zadymiara, naprawdę dobra jest. Fajnie się nią gra. No i to by było na tyle. Ja zaraz muszę wychodzić. No i to był takie coś, że wam... No, cieszę się na pewno z tego, że mam dwie postacie nowe, kolejne, bo no fajnie, dobra. Ja się będę z wami żegnał i cześć. <clears throat> Elo.